Pierwszy mecz o stawkę w sezonie 2012-2013. Pierwsza męska decyzja przed trenerem Arturem Skowronkiem. Trzeba zabrać tylko 18 piłkarzy na mecz Pucharu Polski. Już wie trener, kogo zabierze?
Tak, mam oczywiście pomysł na Olimpię Grudziądz. To wiąże się z tym, że mam w głowie pierwszą jedenastkę. Wierzę w to, że ta skala błędu jest właściwie żadna w tych moich decyzjach. Każdy pracował na 100% i tych argumentów mi ta osiemnastka na tyle dała, że w nich wierzę. Wierzymy przede wszystkim w potencjał tego zespołu, który jest bardzo duży i wierzymy w efekty pracy, która jest już za nami. Po to trenujemy na co dzień, żeby grać o stawkę i cieszymy się, że no już taki prestiżowy mecz jutro przed nami. Nie ma co ukrywać, że rzeczywiście jeszcze ten okres przygotowawczy się nie zakończył i mamy jeszcze 2 tygodnie na to, żeby szlifować te sprawy nasze, przede wszystkim taktyczne i wchodzić w aspekt szybkości. No, taki poziom, że będzie stuprocentowo efektywny właśnie na pierwszą kolejkę, ale po to mieliśmy teraz te 3 dni jak gdyby regeneracji i szlifowania tych rzeczy, które już do tej pory trenowaliśmy od strony taktyki, żeby to wypaliło już jutro.